Hej, hej, z tej strony Ania z zespołu Dalarna. W dzisiejszym odcinku mam dla Was słownictwo związane ze zbrodnią i karą. Zapraszam. Nie chodzi mi oczywiście o książkę, ale o słownictwo związane z przestępstwami oraz karami, jakie można za nie dostać. Zbrodnia czy przestępstwo po szwedzku to ett brott, natomiast kara ett straff. Przyjrzyjmy się najpierw temu, jakie przestępstwa można popełnić i jak nazywają się one po szwedzku. Snatteri, kradzież sklepowa. Stöld, kradzież. Inbrott, włamanie. Rattfylleri, prowadzenie po spożyciu alkoholu. Misshandel, znęcanie się, akt przemocy powodujący uszkodzenie ciała, maltretowanie. Skattefusk, oszustwo podatkowe. Fortkörning, przekroczenie dozwolonej prędkości jazdy. Illegal, olaglig fildelning, nielegalne udostępnianie plików. Bedrägeri, oszustwo, oszukańcze lub wprowadzające w błąd działania, często na własną korzyść. Våldtäkt, gwałt. Illegal nedladdning, nielegalne pobieranie plików. Mord, morderstwo. Langning, nielegalny handel, np. narkotykami. Knarkhandel, handel narkotykami. Rån, rabunek, napad. Hatbrott, przestępstwo z nienawiści. Olaga förföljelse, stalkning, prześladowanie, stalking. A teraz przejdźmy do kar, jakie można za nie dostać. Påföljd, påföljder, sankcja, kara, ale też konsekwencje, rezultat. Döma, skazać. En bot, böter, grzywna. Dom, wyrok. Villkorlig dom, wyrok w zawieszeniu. Skyddstillsyn, dozór sądowy. Dömas till skyddstillsyn, skazany na dozór sądowy. Frihetsberövande, pozbawienie wolności. Fängelsestraff, kara więzienia. Samhällstjänst, prace społeczne. Intensiv övervakning, Elektronisk fotböja. System dozoru elektronicznego, elektroniczny nadajnik, opaska na stopę. Dödsstraff. Kara śmierci. Skyldig. Oskyldig. Winny, niewinny. I na koniec kilka zdań, dzięki którym zobaczycie nowo poznane słówka w kontekście. Dödsstraffet har avskaffats i alla EU-länder. Kara śmierci została zniesiona we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Rasistiska brott och brott mot homosexuella kan ofta uppfattas som hatbrott. Przestępstwa na tle rasistowskim i przestępstwa przeciwko osobom homoseksualnym mogą często być postrzegane jako przestępstwa z nienawiści. En svensk man har gripits på Bali efter att ha hotat och misshandlat en prostituerad kvinna, skriver indonesiska medier. Szwed został zatrzymany na Bali po tym, jak groził i maltretował prostytutkę, piszą indonezyjskie media. Jens fick en månad för rattfylleri. Jens dostał miesiąc za prowadzenie po pijaku, w znaczeniu miesiąc odsiadki. Han befanns skyldig till grovt bedrägeri medelst urkundsförfalskning. Został uznany za winnego rażącego oszustwa poprzez sfałszowanie dokumentów.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dla Was ciekawy i przede wszystkim przydatny, dlatego że tego typu słownictwo spotkacie w książkach, filmach czy serialach, jeśli oczywiście zdecydujecie się czytać lub oglądać po szwedzku. Zajrzyjcie koniecznie na naszego bloga, gdzie regularnie pojawiają się różnego rodzaju materiały związane ze słownictwem oraz zagadnieniami gramatycznymi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.